Ale szansa na prowadzenie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy...
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Jest bramka dająca wyrównanie.
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło.
No to będzie stuprocentowa szansa. Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić.
Klimala. Świetny przegląd pola. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko...
Co teraz wymyśli? Będzie chyba podawał. Podaje do kolegi ustawionego. Jest bramka! Już tylko jedno trafienie dzieli ich od wyrównania.
Tylko albo aż, bo...
Ma sporo możliwości. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Ależ to była okazja! Szkoda, nie padł z niej gol.
Wynik wciąż bezbramkowy, ale pewnie długo już...
Czy będzie prowadzenie? Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie os... Zobaczmy, co zrobi. Aj, no niestety, nie ma gola. Szykuje się do dośrodkowania. To musi być gol! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest...
Ciekawe, jak to rozwiąże. Ależ popis bramkarskich umiejętności. Fantastycznie. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? To musi być bramka. Ach, szkoda tej okazji.
Zasłużyli na ten awans.
Wciąż nie mogę w to uwierzyć, podobnie jak widzowie przed telewizorami. Gdy było wiadomo, z kim zagrają, byli skazywani na pożarcie. Niektórzy mówili, że choćby jedna bramka strzelona faworytom będzie już powodem do satysfakcji. Tymczasem to oni awansują, a bardziej utytułowany przeciwnik zmywa się jak niepyszny z podkulonym ogonem.
Pięknie broni, brawo. Muriel! Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście
Klimala, ładnie pomyślane. Zobaczmy, co zrobi. Znalazł się na czystej pozycji. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
miejmy nadzieję, że na jednej się...
No, brawa dla bramkarza. Wygrał ten pojedynek, chociaż strzelec zmarnował świetną okazję.
Kiedy trafia się okazja...
Prostopadle za linię obrony. Ho, ho, ależ to bronił! Idealnie wyczuł ten strzał.
A nie było łatwo. Dobra interwencja.
No, groźnie, pachnie bramką. Ważna teraz interwencja. Obrońcy odpuścili, ale bramkarz był na posterunku.
Pokazuje, że można tu jeszcze powalczyć.
Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki. Wygrywają jedną bramką, będą teraz mieli rzut rożny. No i jeśli... Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była...